Zrób ten prosty rytuał przed snem i przyciągaj miłość jak szalona. Już Ci mówię, o co chodzi, naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego dla Ciebie partnera Ci nie uciekły. Weź kartkę i długopis, usiądź w ciszy, wieczorem, najlepiej przy zapalonej świecy, ale niekoniecznie. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, że ten Twój ukochany partner jest już w Twoim życiu. Że siedzicie razem, śmiejecie się, czujesz jego bliskość i wsparcie. Poczuj te emocje. Teraz otwórz oczy i napisz do niego list. Możesz napisać: dziękuję, że jesteś, kocham Cię i cieszę się, że razem tworzymy piękną, pełną ciepła relację. Czuję się przy Tobie bezpiecznie, kobieco i kochana. Nie analizuj tego, co piszesz, nie poprawiaj. Pozwól, żeby te słowa płynęły prosto z Twojego serca. Kiedy skończysz, złóż kartkę i połóż ją w szufladzie obok łóżka. Jeżeli nie masz szuflady, połóż tą, tą kartkę pod poduszką lub pod materacem. To będzie Twój mały sekret i energetyczny magnes. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyś zasypiając czuła, że ta miłość już istnieje, że jesteś jej warta. W następnym filmie powiem Ci, co trzeba zrobić na następny dzień rano.